Witamy wszystkich kolegów hodowców oraz koleżanki hodowczynie. W dniu dzisiejszym prezentacja gołębi Polska Liga Gołębi Pocztowych. To już jest drugi nasz rzut. Pierwszy rzut już są pięć sztuk na aukcjach. Teraz właśnie w dniu dzisiejszym będą się kończyć te aukcje, dlatego postanowiliśmy zaprezentować kolejne gołąbki. I tak jak tu widzimy, ja ich tak troszkę podstraszę patyczkiem. Tu jest piękna samiczka od kolegi Wojtka Henderka o numerze dziewiętnaście czternaście. Drugi gołąbek jest od kolegi Tomasza Rumińskiego. Piękny też samczyk będzie o fenomenalnym upierzeniu i fenomenalnej budowie. Jak widzimy, jak stoi, jak szczała. Już ładnie się popierzyły te gołąbeczki. Naprawdę fajnie wyglądają. Trzeci gołąbek jest gołąbek kolegi Zbyszka Oleksiaka. Piękny samczyk też będzie, jak widzimy. Super gołąbek. Tam są oczywiście zdjęcia do, zrobione do gołąbków. Yy, ale chcieliśmy tak zaprezentować, żeby koledzy widzieli na żywo, jak wyglądają te gołąbki. Yy, to były trzy, teraz czwarty gołąbek yy, z hodowli Kostor Żółkiewicz. Też piękny samczyk, jak widzimy. Naprawdę te gołąbki super zdrowe, popierzyły się. No perfekcyjnie można powiedzieć. I ostatni gołąbek jest również z hodowli Tomasza Rumińskiego, samczyk. Także w dniu dzisiejszym jest jedna samiczka, cztery samczyki. Dwa od kolegi Rumińskiego. Widzimy, piękny, mocny samczyk też jest. Ja zaraz każdego z osobna zaprezentuję, tylko tak, żeby hodowcy widzieli. No mamy już listopad, u nas zima już jest. Coraz większe przymrozki, także gołębie kończą pomału pierzenie. Też nie śpieszyliśmy się z tą wyprzedażą tych gołębi z tego tytułu, żeby się fajnie właśnie u nas popierzyły, żeby już hodowcy jak wezmą gołąbki do siebie, no to już będą gołąbki ładnie spierzone, żeby nie przechodził jakichś stresów później podczas pierzenia. Gołąbki są poszczepione, tak jak ja zawsze szczepię gołąbki na paramyksowirozę dwa razy, raz z osalem na salmonellę, ospę, także wszystkie szczepienia porobione. Wiadomo, odrobaczyć sobie można, chociaż uważam, że one nie powinny mieć robali, dostają herbatki ziołowe, wszystko takie odrobaczające, zapobiegające. Myślę, że są utrzymane fajnie moim zdaniem w zdrowiu. Tu może przejdę gdzieś tak słonko, żeby nam nie przeszkadzało. Tak wygląda gołąb, jak widzimy już ostatnie pióro ma do spierzenia. Tu troszkę się mu pomarszczyło, ale jak widać po upierzeniu gołąbki zdrowe, pięknie.
Ogonek widzimy, samiczko. Ładna oczko, można to zobaczyć. Tak jak mówię, są na pewno zdjęcia. Mięsień różowy. No super, niedużej budowy samica o numerze dziewiętnaście czternaście zero trzydzieści cztery. Tutaj konkursów, ilości lotników nie podaję, bo do każdego gołąbka są certyfikaty porobione z wynikami, także że można sobie oglądać tam na stronie u Krzysztofa, więc nie będę tutaj mówił, żeby jeszcze czegoś niepotrzebnie nie przekręcić. Tak wygląda ta samiczka. Kolejny gołąbek, którego tak ładnie za upierzenie i budowę chwaliłem. Gołąbek, on jeszcze troszkę taki wilgny, bo rano się kąpały. Gołąbek kolegi Tomasza Rumińskiego. Jak widzimy, też ostatnie pióro został, tu jeszcze pierzy zostało też. Widzimy upierzenie perfekcyjne. Super ładny. Świeci się pięknie ten gołąbek. No super upierzenie, super budowa, jak widzimy. Naprawdę nic mu nie brakuje. Ogonek w pióreczko. Mięśnie, proszę zobaczyć. Lekka łuska, wiadomo, ale piękny, różowy, mocny. Taki niewielkiej budowy gołąb, ale naprawdę, no według mnie perfekcyjna budowa tego gołąbka jest. Plecy, wszystko. Taki troszkę lekko pomarszczony, bo tak jak mówię, się kąpały rano, nie doschnął gołąbek. Uważam, że ma wszystko tak jak trzeba. Numer gołąbka czternaście siedem pięć siedem. Piękny na takim czerwonym oczku. Samczyk będzie raczej, bo grucha niewielkiej budowy, ale uważam, że super gołąbek. Myślę, że ktoś będzie miał z niego pociechę. Kolejny gołąbek. Już się coś zaplątał. Z hodowli kolegi Zbyszka Oleksiaka zero pięćdziesiąt trzy dwadzieścia sześć sześćdziesiąt osiem ma numer. Też będzie samczyk piękny na tak zwanym szklanym oku. Ładne oczko, mocne. Skrzydełko tego gołąbka też perfekcyjnie przepierzone, jak widzimy. Gołąbki uczestniczyły w lotach, ale zdrowe były. Ładny plecy, wszystko widać jak popierzony. Świeci się jak trzeba. No widać nawet lekko aż się te piórka tak marszczą. To jest oznaka właśnie zdrowia. No myślę, że nic temu gołąbkowi też nie brakuje. Ładny samczyk. Tak jak mówię, wyniki to już tam kolega Krzysztof będzie na stronie dodawał do gołębi.
Ale też to będzie samczyk. No to jest też ładny z budowy, taki można powiedzieć piękmiś ten gołąbek, zwłaszcza jak młody był, chociaż teraz też to najładniej mi się podobał w gołębniku z hodowli Kostosz-Żółkiewicz. Piękny gołąbek, no też widzimy upierzenie jego piękne. Tu ma lekki jakiś uszczerbek gdzieś tam, bo to w drugim piórku latał, więc ale to jest jakby ktoś mu gdzieś upszczyknął czy ugryzł. Ale jak widzimy, zdrowie tu jest super też po upierzeniu. No i oczywiście budowa, no to myślę, że nie potrzeba tu nawet słów używać. Piękny gołąbek, super jedwabiste upierzenie. Wszystko ma. Także myślę, że też godny polecenia. Gołąbki zaliczyły cały program lotowy. Wszystkie gołębie zawsze szły na lot. Wszystkie loty były pod wiatr. Jeden, przepraszam, jeden czwarty lot był z wiatrem, a tak to wszystkie loty były pod wiatr, także naprawdę myślę, że gołąbki pokazały swoją wartość i klasę. Ostatni gołąbek jest też kolegi Tomasza Rumińskiego, czternaście siedem cztery dziewięć. Piękny, mocny gołąb, samczyk też, jak widzimy ostatnie pióro, też super się pierzy wszystko. No ten ma akurat troszkę szerszy ten ogon, ale myślę, że, że tak strasznie mu to nie przeszkadza. Budowę, oczko, no to przepiękny gołąb tu ma. Mocny, taki na mięśniu. Myślę, że to będzie naprawdę koń wyścigowy. Chciałem tu oczko pokazać, też ma naprawdę przepiękne. Widać jaki wyrywny gołąbek. No większej, większej budowy, mocny, ładny ptak. No tamte były, ten pierwszy Tomasza jest naprawdę <clears throat> nieduży, ale widać po nim, po postawie, no cudowny moim zdaniem ten gołąbek. Jest naprawdę przepiękny. I ten od kolegi księdza Kostosza też jest naprawdę fajny, fajny gołąbek. Zresztą jak widać wszystkie gołąbki, czy od Wojtka Henderka, samiczka. Widać, że są zdrowe, ładnie się pierzą. Myślę, że tutaj kto wprowadzi do hodowli, na pewno nie będzie narzekał. Go, ja tutaj za zdrowie tych gołębi gwarantuję, ja ich tu dopilnowałem osobiście, widać po woskówkach, po wszystkim. O, samczyk nawet już tu grucha. No. Także takie gołąbki mamy w tej drugiej części prezentacji. No i za kilka dni podejrzewam, że będziemy kolejne gołąbki, jak ja jak walczą, kolejne gołąbki będziemy prezentować. Także życzymy powodzenia na aukcji. Dobry lot.